Wioletta Grabowska, witam Państwa i zapraszam na aktualności w skrócie. To była długa noc nad Raciborszczyzną. Przeszła wczoraj wieczorem groźna burza.
Gwałtowna ulewa spowodowała lokalne podtopienia. Najtrudniejsza sytuacja była w podraciborskich Krzanowicach. Strażacy przez całą noc pompowali wodę z zalanych posesji i piwnic. Oczyszczali też drogi, na które spłynęło błoto z okolicznych pól. Od uderzenia pioruna spłonął budynek gospodarczy. Meteorolodzy ostrzegają przed kolejnymi burzami z gradem, które mają jeszcze dziś przejść nad regionem. Na razie policyjny dozór, ale niewykluczone, że nawet 5 lat więzienia grozi 32-latce z Bytomia, która od ponad 2 lat psychicznie i fizycznie znęcała się nad swoim synem. O krzykach i płaczu dziecka policję poinformowali sąsiedzi. Jak ustalili śledczy, matka w ogóle się nim nie zajmowała, a chłopca wychowywała ulica. Dziesięciolatek trafił do domu dziecka. O jego dalszym losie zadecyduje sąd rodzinny. Silny wstrząs odczuli wczoraj późnym wieczorem mieszkańcy kilku miejscowości regionu. Do tąpnięcia doszło w kopalni Śląsk w Rudzie Śląskiej. Jego skutki były odczuwalne od Chorzowa i Łazisk po sosnowiecką dzielnicę Niwka i Mysłowice. W kopalni nic nikomu się nie stało. Pod ziemią nie stwierdzono też żadnych szkód. Nie było także zgłoszeń o uszkodzonych budynkach na powierzchni. Ewentualne szkody można zgłaszać bezpośrednio w kopalni lub na stronie internetowej Katowickiego Holdingu Węglowego. Od dziś Katowice należą do studentów. Barwnym korowodem zainaugurowano tegoroczne juwenalia. Wspólna zabawa studentów kilku śląskich uczelni potrwa do soboty. Podczas pięciodniowego maratonu odbędą się klubowe imprezy i koncerty plenerowe. Areną jak każdego roku będzie Katowicki Park Leśny w Dolinie Trzech Stawów.
I to wszystko w skrócie. Główne wydanie aktualności o 18:30. A tuż po serwisie rozmowa z naszym gościem. Dziś rozmawiać będę z Lechem Motyką, klimatologiem, dyrektorem Planetarium Śląskiego. Polecam Państwu tę rozmowę. Do zobaczenia.